Jak się nazywacie?
Antek Konarski.
A ty?
Łukasz Pąkarski.
Znacie go? Hmm, znają.
Chłopaki, wasz kolega nas wezwał, że jego tata bije mamę. To jest bardzo poważne przestępstwo. Powiedzcie mi, wiecie cokolwiek na ten temat?
Ale my naprawdę nic nie wiemy.
Wyjmij te ręce z kieszeni, już.
Powiedz mi, czy ja czuję od was alkohol?
Wyjmij.
Nie, nic.
Nie piliście nic?
Nie.
W tym momencie już wiedziałem, że moje przeczucia były słuszne. Chodziło tu po prostu o wygłupy nastolatków. Na szczęście jeden z nich szybko zrozumiał, że lepiej będzie powiedzieć prawdę i nie ryzykować większych kłopotów. Karolina, masz alkomat? Weź przynieś. Zaraz sprawdzimy, czy piliście, czy nie.
Ale mm, my tylko po połówce.
A.
Proszę pana, my tylko jedno piwko na spółkę. Przyrzekam, pierwszy raz w życiu piłem.
No przecież wy macie po czternaście lat.
Ja mam piętnaście.
Ty, no dorosły się znalazł.
O. Dużo więcej. Posłuchajcie, powiedzcie mi, co się tutaj wydarzyło?
Bo wie pan, Kacper to największy chojerak na dzielni i założyliśmy się z nim, że...
Ręce z kieszeni, powiedziałam.
No, że...
No mów!
Że nie ściągnie tutaj glin i nie zrobi sobie selfie z radiowozem. To on powiedział, że zrobi i to on to wszystko wymyślił. Jego ojciec wcale nie bije matki, u nich w rodzinie wszystko gra, a browara podebraliśmy temu Menelowi.
Zabraliście piwo temu facetowi i wypiliście, tak? Smarkacze nawet nie zdawali sobie sprawy, że wzywając nas do swojego głupiego zakładu, mogli przyczynić się do nieudzielenia pomocy innej osobie, która mogła tego potrzebować. Dorosły, który wzywa policję bezpodstawnie, może liczyć nawet na mandat do pięciuset złotych. W związku z tym, że chłopcy byli nieletni, groziła im sprawa w sądzie rodzinnym, a nawet kurator sądowy. A powiedzcie mi, jakim jest dla was pan Henryk?
Nikim, to zwykły pijak.
Wszyscy z okolicy mają z niego bekę, bo ciągle na pruty chodzi. Kacper chciał mu dogryźć za to, że Heniek go ostatnio po
Ty przymkniesz się wreszcie?
Ej, kolego, staj sobie tutaj z boku i mnie nie denerwuj, dobrze? Ani słowa.
pogonił, bo ten kręcił go telefonem, jak się zatacza po chodniku.
No mów, mów. Cofnij się. Dwa kroki. Aha, i zrobiliście sobie takie jaja, tak? Z faceta. Dobra, ja już wiem, o co tutaj chodzi. Eee, wasi rodzice są w domu?
Ale niech pan im nic nie mówi. My sobie po prostu pójdziemy.
Nigdzie sobie nie pójdziecie, tylko pojedziecie z nami. Macie naprawdę teraz bardzo duże, ale to bardzo duże problemy. Dobra. A ty, chłopcze, podasz mi swój adres? Czy sam mam go sobie ustalić?
Mogę podać.
Cieszę się.
Idziemy.
Nieletni często chcą się zabawić kosztem policji. Nie zdają sobie jednak sprawy, że o ich wybrykach z reguły zawsze dowiadują się rodzice. Z tej interwencji zostanie sporządzona odpowiednia dokumentacja, a o losach chłopców zadecyduje sąd rodzinny.